Adam Roguski prosto z parkietu. Jak wygląda rynek mieszkaniowy w środowisku wciąż rosnących stóp procentowych i cen mieszkań w realiach toczącej się na Ukrainie wojny? Zapraszam na rozmowę z Włodzimierzem Wasilukiem, wiceprezesem spółki deweloperskiej Victoria Dom. Victoria Dom, czyli spółka notowana na Catalyst. W pierwszym kwartale tego roku sprzedaliście trzysta jedenaście mieszkań, to jest to trzydzieści dziewięć procent mniej wobec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego, który, pamiętajmy, był bardzo dobry pod względem sprzedaży i niecałe dwa procent mniej niż w czwartym kwartale zeszłego roku, co pokazuje, że no, sytuacja jest stabilna w tym nowym otoczeniu, jakie mamy, czyli rosnących stóp procentowych. No i swoje oczywiście dołożyła rosyjska agresja na Ukrainę. Panie prezesie, napisaliście w komunikacie, że w całym roku spodziewacie się sprzedaży zbliżonej do ubiegłorocznej, może trochę mniejszej. Tutaj mówimy o tysiącu sześciuset mieszkań. Jak ta sytuacja wyglądała? Jaki był wpływ rosyjskiej agresji na Ukrainę? Czy gdyby nie to, to ten wynik mógłby być trochę lepszy?
Myślę, że pierwszy raz od kilkunastu lat w tej chwili żyjemy trochę w nowej rzeczywistości, rzeczywistości podwyższających stóp procentowych, które w ten czy w inny sposób ograniczają możliwości nabywców spokojnego finansowania, stabilnego finansowania zakupu mieszkań. Mamy też oczywiście za sobą osiem dziewięć lat bardzo dobrego rynku, który to rynek windował trochę ceny zarówno gruntów w głównych ośrodkach miejskich, również ceny materiałów budowlanych, które dzisiaj w przypadku w ogóle kosztów generalnego wykonawstwa w ciągu ostatnich ośmiu lat wzrosły prawie o sto procent. Taką mamy dzisiaj rzeczywistość i um, agresja Rosji na Ukrainę de facto troszeczkę pogłębiła niedobory w materiałach budowlanych, pogłębiła dos-, brak dostępności, łatwej dostępności prostych elementów typu stal, typu cegłówki, które potrzebne są na codziennym obsłudze generalnych wykonawców na, na budowach, które prowadzimy. Więc to oczywiście krótkoterminowo wpływa negatywnie na dostępność materiałów. Zobaczymy, jak długo ten konflikt potrwa. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, trzeba zastanowić się, czy tak nawet nie zastanowić, ale stwierdzić, że de facto bardzo dobrze rynek nieruchomości wchodzi w każdym kraju, gdzie mamy spełnione jak gdyby kilka elementów. Mamy wzrost gospodarczy, mamy brak dostępności aktualnie dostępnych mieszkań dla mieszkańców w poszczególnych ośrodkach miejskich.
Mamy tani pieniądz albo stosunkowo tani pieniądz, którym można finansować zakup nieruchomości. I to jak gdyby takie sprzyjające fundamentalnie warunki do dobrej sprzedaży, do rozwijania się firm, firm deweloperskich, do w ogóle mieszkaniówki jako, jako segmentu rynku. Dzisiaj parę tych elementów zostało trochę zachwianych i myślę, że wydaje się być krótkoterminowo. Wydaje się, że niektóre z tych elementów nie mają charakteru bardzo długoterminowego i dzisiaj konsekwencją inflacji, którą mamy dzisiaj, to są w ogóle działania na całym świecie rządów, które wpompowały bardzo dużą ilość pieniędzy w ramach pomocy covidowej i to jest główne źródło dzisiaj inflacji. Częściowo oczywiście podażowe elementy, czy, czy rosnąca ekonomia do, dołożyła do tego troszeczkę swoich kilka, kilka procent wzrostów, więc wydaje się, że dzisiaj przy normalizacji polityki pieniężnej poszczególnych krajów, bo mamy tu różne podejście pomiędzy na przykład Polską czy, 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 czy Niemcami, gdzie obserwujemy podobny poziom inflacji, może trochę wyższy w Polsce, natomiast zupełnie inne zachowania banków centralnych i tutaj pod tym względem wydaje mi się, że, że Polska nie będzie długoterminowo bardzo mocno podwyższać kosztów pieniądza, bo to na ekonomię bardzo źle wpłynie. Nie tylko i wyłącznie na ekonomię deweloperów czy firm budowlanych, ale również na konsumentów, na koszty dla firm, na koszty związane z funkcjonowaniem codziennym, w związku z czym, a również na nabywców mieszkań i istniejących dzisiaj kredytobiorców. Więc jak gdyby pod tym względem patrząc, wydaje się, że będziemy mieli taką, taki moment normalizacji wkrótce polityki pieniężnej na całym świecie i Polska tutaj zupełnie nie odbiega od tego i wydaje się, że w takim trochę wyższym poziomie stóp procentowych przy jednak braku wielu elementów, które będą wpływać na potanienie, obniżenie cen sprzedaży nieruchomości mieszkaniowych na tych głównych rynkach w Polsce, będziemy mieli całkiem przyzwoity rynek. Tym bardziej, że mamy parę elementów, które są jednak bardzo popytochłonne. Dzisiaj rząd wprowadza nowy program związany z brakiem wkładu własnego i zwiększeniem dostępności mieszkań dla ludzi, którzy nie mają tego wkładu mieszkaniowego, w tych dwudziestu procent, które wymagane jest przy zakupie nieruchomości. To jest jak gdyby jeden problem. Drugi oczywiście będziemy mieli ciągle rosnące ceny nieruchomości, bo pamiętajmy o tym, że dzisiaj deweloperzy na tych głównych rynkach będą budować na coraz droższych gruntach przy wysokich dzisiaj cenach energii, co będzie implikowało wysokie ceny materiałów, nie? Więc to jak gdyby jest drugi element, który nie ma jak gdyby takich przesłanek, żebyśmy mieli dużo taniej. Po trzecie, mamy też element inflacyjny, który dzisiaj obserwujemy w naszych, w naszych, naszych, u naszych klientów, w naszych biurach sprzedaży, że ludzie szukają dzisiaj formuły bezpiecznego zalokowania swoich środków, żeby przez tą inflację troszeczkę uciekać. I nieruchomości historycznie zawsze były taką oazą trzymającą wartość, nie? I ostatni element chyba bardzo istotny. Dzisiaj mamy do czynienia z dużym takim brakiem normalizacji na rynku nieruchomości, bo przyjęliśmy około dwóch i pół miliona imigrantów, uciekinierów przed wojną i ci ludzie dzisiaj muszą gdzieś mieszkać. I fundamentalnie, jak popatrzy się, to dzisiaj, jeżeli te, te, te walki będą trwały jeszcze parę miesięcy, a może jeszcze dość dłużej, część tej tkanki miejskiej na Ukrainie, szczególnie we wschodniej części, została bezpowrotnie zniszczona. Ona będzie długo się odbudowywać, bo to nie jest kwestia miesiąca czy dwóch miesięcy, ale te miasta, które są najbardziej dotknięte działaniami wojennymi, no po prostu są zniszczone i część tych ludzi po prostu zostanie. Widać to z deklaracji Ukraińców, którzy mieszkają w Polsce w tej chwili, że część z nich na stałe chce tutaj zostać, bo nie będą mieli gdzie wrócić. I to oczywiście będzie powodować dużą stronę popytową po tej stronie. I taka akomodacja podobnej kultury słowiańskiej w, w Polsce dla nich sprzyja to. To jest obca kultura, trochę bardziej niemiecka czy skandynawska, w związku z czym wydaje się, że część tych ludzi zostaje na stałe. To będzie oczywiście powodować konieczność umieszczenia ich w normalnych mieszkaniach i czy one będą dostępne od deweloperów, bo część będzie oczywiście mogła sobie na to pozwolić. Ci ludzie zaczną w końcu normalnie pracować po, o, po tak naprawdę otrząśnięciu się z szoku związanego z uratowaniem swojego życia, uciekając z terenów objętych wojną. I będziemy mieli sytuację, gdzie czy to będą firmy P R S-owe, czy to będą rządowe programy, które będą kupować mieszkania, żeby móc pomieścić tych ludzi, które w przyszłości będą mogły być używane jako mieszkania komunalne, czy finalnie kupujący, czy wynajmujący prywatnie mieszkania dla osób, które będą szukać tych mieszkań. To powoduje oczywiście, że to będą takie elementy po stronie popytowej i wydaje się, że docelowo, długoterminowo wpływ tych działań wojennych, on wręcz kuriozalnie może pozytywnie wpłynąć na rynek budowy nowych mieszkań.
Mhm. Wspomniał Pan o rosnących kosztach wykonawstwa i w naszej historii już było kilka razy tak, że te koszty potrafią rosnąć gwałtownie i szybko z różnych względów. Lata siedemnaście, osiemnaście to po prostu wielka kumulacja prac na całym rynku budowlanym i zwiększonego popytu na materiały. dwadzieścia, zwłaszcza dwadzieścia jeden, to są skutki pandemii, tych wszystkich pozrywanych łańcuchów dostaw. No i rok dwudziesty drugi to kolejny szok wynikający właśnie z najazdu Rosji na Ukrainę. I do tej pory było tak, że rozmowy, jakby kto na siebie weźmie ten wzrost kosztów, odbywały się między deweloperami a wykonawcami. To tutaj były główne tarcia, ale teraz, i ja nie przypominam sobie, żeby w ostatnim czasie tak głośno było o tym, mówi się o perspektywie wprowadzenia klauzul waloryzacyjnych do umów z klientami przez deweloperów. Czy taki scenariusz jest realny? Jak pan to widzi?
Ja myślę, że zapisy umów deweloperskich i ustawy deweloperskiej de facto ograniczają możliwość indeksowania cen dla nabywców. Generalnie rzecz biorąc, klient podpisując umowę, podpisuje zobowiązanie ze strony dewelopera do dostarczenia mieszkania w określonym czasie, w określonej cenie i tych klauzul to byłyby abuzywne elementy, które U O K I K na pewno by bardzo mocno penalizował w przypadku deweloperów. I prawda jest też taka, że to możemy długo rozmawiać, w jaki sposób kto prowadzi biznes, ale deweloper, kupując ziemię, outsourcuje część ryzyk związanych z zakupem materiałów i cen materiałów do generalnych wykonawców, którzy są profesjonalnymi firmami działającymi w swoim segmencie od lat. I oczywiście, jeżeli mamy, i mamy kilka takich umów dużych dla, z generalnymi wykonawcami i generalnie one są rozciągnięte w czasie i wiadomo, że firma budowlana ma harmonogram prac, ma harmonogram zakupów, ma harmonogram przygotowania swojej inwestycji i to, w jaki sposób ona blokuje swoje ceny, jak może zabezpieczać się przed wzrostem cen, jest jak gdyby ich częścią know-how. I oczywiście dzisiaj przebąkuje się na temat również waloryzacji cen generalnych wykonawców i mamy ciągle rozmowy z naszymi partnerami, że chcieliby dostawać więcej środków, bo tracą na pieniądze na kontraktach albo one są dla nich bardzo ciężkie. Natomiast zawsze odpowiadamy w ten sposób. Przecież wiadomo było, jakie będą wymagane wolumeny stali, jakie będą wymagane wolumeny okien i te rzeczy można było dużo wcześniej zakontraktować i też również przerzucić te rzeczy na swoich poddostawców. Więc ja myślę, że mamy taką sytuację dość trudną w tej chwili i biorąc pod uwagę fakt, że mamy taką sytuację absolutnie nienormalną, jeżeli chodzi o, o dostępność dzisiejszych materiałów związanych z aktualnymi łańcuchami dostaw dla niektórych elementów budowlanych, no to trzeba znaleźć jakieś nowe źródła, nie? Mamy sytuację, gdzie rynek budownictwa na, na przykład w Turcji jest dużo słabszy, a oni mają bardzo duże moce produkcyjne dla materiałów stalowych, dla betonu, dla różnych materiałów budowlanych, które są i myślę, że Poddostawcy i hurtownicy materiałów budowlanych spokojnie sobie zdają z tego sprawę, bo widzimy, że wielu innych przedsiębiorców, którzy mają dużą ekspozycję na stal, próbują znajdować materiały budowlane w innych elementach, w innych miejscach na świecie i sobie doskonale z tym radzą. Więc ja myślę, że każdy powinien skoncentrować się na swoich ryzykach, na swoich, na swoim biznesie. I mamy świadomość tego, że dzisiaj podpisując umowę z, z naszym klientem za dziewięć tysięcy pięćset za metr kwadratowy, czy za osiem tysięcy dziewięćset w niektórych lokalizacjach, trudno jest nam przyjmować do wiadomości, że podpisując tę umowę będziemy musieli dołożyć pieniądze generalnemu wykonawcy, bo my nie możemy tego przekazać na klientów. W związku z czym mamy swoje ryzyka związanego z kosztem, wzrostem kosztów pieniądza. Dzisiaj mówimy o tym, że WIBOR w ciągu ostatnich sześciu miesięcy urósł około czterech czy pięciu procent. Nasze koszty finansowania absolutnie poszybowały w, w kosmos w tej chwili i generalnie w ogóle nie chcą o tym słyszeć, nie? Bo my finansujemy ich, ich bieżącą działalność, płacąc co miesiąc za wykonane prace. Więc ja myślę, że mamy wiele takich elementów, które deweloper bierze siebie na, na siebie jako ryzyko i firma budowlana również musi bardzo pilnować swojego biznesu i zabezpieczenia swojej pozycji, którą mają podpisując umowę. Wiadomo, że przekazując plac budowy, wiemy, jaki jest harmonogram, jak można zabezpieczyć się, ile można materiałów wcześniej kupić. Na hektarach, na których budujemy, można, można przechowywać część materiałów budowlanych i to jak gdyby jest kwestia dobrej woli i biznesu, który prowadzi firma z sektora wykonawstwa generalnego. Więc my to troszeczkę w ten sposób do tego podchodzimy, no bo trudno jest brać wszystkie ryzyka na siebie. My, my działamy w środowisku o, o bardzo dużej ilości ryzyk i jak emitujemy obligacje, które notowane są na Catalyście, można zobaczyć sobie na sekcję ryzyk, które są wylistowane i one wszystkie występują. Całe szczęście, że nie wszystkie naraz, ale mamy dzisiaj sytuację, w której uzyskiwanie pozwoleń na budowę, wszystkie administracyjne pozwolenia, które są związane z tym, środowiskowe ograniczenia, związane również z generalnymi wykonawcami, rynkiem, kosztem pieniądza w czasie. Te wszystkie elementy są codziennie przez nas adresowane i musimy do tego po prostu podchodzić w sposób, który będzie dawał bezpieczeństwo naszym konsumentom, naszym klientom w zakupie ich mieszkań, które są najczęściej najwyższym wydatkiem w ich życiu całym. Więc siłą rzeczy po prostu my dbamy o swoich klientów, dlatego że z nimi podpisujemy umowę, nie? Tutaj po prostu musimy się chronić przed ryzykiem z tym związanym.
Mhm. Panie prezesie, chciałem wrócić jeszcze do sprzedaży za pierwszy kwartał. Czy te wyniki uwzględniają transakcje z funduszem P R S, czy nie?
Tak, one uwzględniają. Natomiast to nie była duża transakcja, to była stosunkowo bardzo mały, mały projekt, który zrealizowaliśmy przy ulicy Połczyńskiej, czy blisko ulicy Połczyńskiej, więc to nie był bardzo duży projekt, to było pięćdziesiąt pięć mieszkań, więc co do zasady generalnie jesteśmy bardzo zbliżeni na, na, na czwarty, do, do, do czwartego kwartału. I myślę, że w ogóle segment P R S, on będzie działał troszeczkę stabilizująco na rynek, no bo dzisiaj fundusze zagraniczne inwestują bardzo dużo środków w tego rodzaju aktywa, dlatego że zarówno biura, jak i centra handlowe, hotele w ciągu ostatnich kilku lat, szczególnie na skutek pandemii, przechodzą bardzo dużą reorganizację, mają duże utraty wartości i inwestycje w tkankę mieszkaniową generalnie są uznawane jako bardzo bezpieczną i duża część pieniędzy z, z Niemiec czy w ogóle z Europy Zachodniej dzisiaj trafia do Polski, bo ten rynek dzisiaj dojrzewa do tego, żeby móc w tych dużych aglomeracjach miejskich typu Warszawa, Kraków, Wrocław, Trójmiasto, żeby te mieszkania na wynajem pojawiły się jako alternatywa dla bardzo dużej ilości osób, które przeprowadzają się spoza tych dużych ośrodków miejskich do centrów usług, które tak naprawdę bardzo, bardzo fajnie rozwijają się w, na terenie Polski, które trochę oczywiście generują wzrost i zapotrzebowanie na biura, które odbudowują swoją pozycję w tej chwili, a za tymi hektarami biur muszą się pojawić hektary mieszkań, w których ludzie będą mieszkać, w których będą pracować. I oczywiście zmiany związane z trybem pracy zdalne, zdalnego do powrotu do biur oczywiście implikują może troszeczkę mniejsze zapotrzebowanie na powierzchnie biurowe, natomiast myślę, że proces urbanizacji, który obserwujemy od kilkudziesięciu lat na całym świecie, nie tylko w Polsce, on jest procesem, który nie jest zatrzymywalny. Tak? Dzisiaj ludzie szukają trochę lepszego miejsca do pracy, trochę lepszych warunków, trochę lepszej infrastruktury i te duże miasta oferują po prostu to. I widzimy rozrost w tkanki miejskiej tych dużych ośrodków miejskich, które wydaje się, że do dwudziestego, trzydziestego, czterdziestego roku ciągle będą bardzo mocno rosły. Myślę, że te główne ośrodki miejskie w Polsce, tak samo jak w innych dużych państwach, stabilnych państwach, będzie, będziemy ciągle mieli wzrost, wzrost tych miast. I to jest tendencja, którą obserwujemy na całym świecie. Myślę, że ona również jest bardzo mocno obecna w Polsce.
Bardzo dziękuję za rozmowę o perspektywach rynku mieszkaniowego. Mówił Włodzimierz Wasiluk, wiceprezes spółki Victoria Dom.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę o rynku mieszkaniowym, perspektywach mówił pan Waldemar Wasiluk, wiceprezes spółki Victoria Dom.
Dziękuję Państwu.